No, witam serdecznie. Dzisiaj chciałbym porozmawiać o tym, <clears throat> czy pomagać, czy nie pomagać osobom pod wpływem alkoholu. Definitywnie i autorytatywnie powiem, że pomagać. Trzeba nieraz porozmawiać, trzeba nieraz pomóc, nawet finansowo. Trzeba nieraz odtruć. Trzeba się po prostu zająć. Słuchajcie, to, że człowiek jest pod wpływem alkoholu, nie przekreśla go jako człowieka. Ja wam powiem dalej, że wielokrotnie bywałem w takich stanach, że ludzie się ode mnie odsuwali, ale niektórzy mi pomagali. I powiem wam, byłem wtedy pijany i to bardzo. I to jest moje własne doświadczenie. I powiem wam, że wszystkich pamiętam tych, co się ode mnie odsuwali, i pamiętam tych, którzy mnie pomagali. Także nie myślcie, że człowiek pijany, on jest obojętny. Nie. Po pierwsze trzeba wiedzieć, jak pomóc, jak rozmawiać z osobą pod wpływem alkoholu. Ale najlepszym wskaźnikiem i najlepszym takim doradcą to jest własne serce. Jeśli czujesz z serca, że trzeba pomóc, pamiętajcie, pomagamy w ten sposób, że nie oczekujemy nic w zamian, a jest to bardzo trudne. Nieraz ta osoba, której pomożemy, na drugi dzień widzimy ją znowu pijaną. Ja kiedyś takiemu znanemu później wydawcy książkowemu na koszykach na Mokotowie tam stał, zaprosiłem go na obiad, dałem mu buty i słuchajcie, i na drugi dzień spotkałem go znowu bez butów. Oczywiście pijanego. I wiele mam takich sytuacji, że nieraz to, jak to się mówi, żałuje się tej pomocy, ale nieraz po prostu no, człowiek staje się człowiekiem.
Jest aż po prostu wzruszony, jeśli się zobaczy takiego człowieka, który nie pije, nie? Któremu się kiedyś pomogło. Nie? I to może nie pić z powodu innych tam działań, ale my mieliśmy też w tym cząstkę, że nie olaliśmy tego człowieka. Nie? Pomyślcie sobie, jak się czujecie, jeśli ktoś chce z wami rozmawiać i jest pijany, wy mówicie, nie będę z tobą rozmawiał, a później nagle się okazuje, że on przestaje pić <laughs> i spotykacie się, nie? I co? Odpowiedź jest taka, wiesz, no ja ci nie mogłem z tobą rozmawiać, bo ty byłeś pijany? Nie, trzeba porozmawiać. Trzeba porozmawiać i w pewnym momencie, jeśli widać, że ta rozmowa do niczego nie prowadzi, albo nie czuje się sercem, że może coś z tej rozmowy wyniknąć dobrego, akurat w tym momencie, to mówi się, bardzo cię przepraszam, ale zadzwoń do mnie jutro, jak będziesz trzeźwy, ja z chęcią z tobą porozmawiam, a nawet ci pomogę. Z reguły tak jest, że osoby, które piją, jak słyszą coś takiego, mówią, oczywiście zadzwonię, no i jutro <laughs> nikt nie dzwoni, nie? A wielokrotnie miałem tak, że oczywiście, że zadzwonię i tak dalej, a nikt do mnie nie dzwonił, nie? Czyli ta rozmowa, można by powiedzieć, że poszła w palnik, ale nie poszła. Wierzcie mi, mówię z własnego doświadczenia, sam wielokrotnie byłem pijany i wszystkich tych, którzy próbowali mi pomóc, ja pamiętam. Ja pamiętam, jestem im wdzięczny za to. Nie? A że nie mogli pomóc, to nie ich wina. Nie wiem, może moja, ale to jest po prostu choroba. Nie? Ale <laughs> tak jak to kiedyś powiedział doktor Silkworth bodajże, tutaj dzieją się cuda. Nie? I jeśli ten cud nastąpi, to alkoholik przestaje pić. Nie? Tu nie pomogą ani żadne rozmowy, ani żadne te. Tu po prostu to jest działanie cudu. Obojętnie, czy ktoś wierzy, czy nie wierzy, to słuchajcie, jest to cudem, żeby alkoholik przestał pić. Bo ja znam przypadki, że ludzie tracą olbrzymie pieniądze, nie? Olbrzymie siły, olbrzymie zaangażowanie w to, żeby komuś pomóc i temu komuś nie pomogą. Nie? I są to nieraz takie sytuacje, że stosuje się twardą miłość. Ja mam taką sytuację, mam matkę takiego mojego podopiecznego, nie? I ona absolutnie nie może sobie poradzić z tym, żeby on przestał pić. Nie?
I miałem takiego kolegę, nie, którego spotkałem, on szedł w butach i palce mu było widać, a to był listopad, już prawie śnieg leżał. I ja mu, pamiętam, powiedziałem: Krzysiu, przecież mógłbyś przestać, no nie? Patrzyłem na tą siną twarz, te sine palce wystające z tych butów. A on mówi: wiesz, jaki jest jeden problem. Ja mówię: jaki? On mówi: trzeba chcieć, a ja nie chcę przestać pić. No, ale ja mam czyste sumienie, bo ja z nim porozmawiałem. Ja mu zaproponowałem pomoc. Nie? On nie chciał. Każdy ma prawo wybrać takie życie, jakie chce. I słuchajcie, i my nie mamy prawa w to ingerować. Ale pamiętajcie, rozmowa może uratować nieraz życie. Wierzcie mi. Naprawdę też mam takie przykłady, że niepozostawienie kogoś pijanego może uratować komuś życie. Nie? I jestem bardzo długo w tej wspólnocie. Miałem wiele szkoleń. Wielu ludziom pomogłem, wielu ludzi mnie pomogło. I powiem wam, wiem, że nic nie wiem, ale to wiem, że trzeba spróbować porozmawiać. Chociaż spróbować. Subskrybujcie mój kanał i napiszcie w komentarzach, jakie jest wasze zdanie, czy rozmawiać z osobą pod wpływem alkoholu, czy w ogóle nie rozmawiać. Pozdrawiam, cześć.